Hej, czołem. Słuchajcie, mam dzisiaj dla Was bardzo ciekawy temat związany z tym, jak można wymigać się, wykręcić od wojska, ale wszystko oczywiście w pełni legalne, legalnie, zgodnie z ustawą o obronie ojczyzny. No, film powstaje generalnie dzięki Wam, ponieważ niejednokrotnie zwracaliście mi uwagę na artykuł piąty ustawy o obronie ojczyzny, który jednoznacznie według mnie i wie-, według wielu radców prawnych, prawników mówi o tym, że niektóry, niektóre osoby są zwolnione z obowiązku służby wojskowej, czyli z tego, żeby ich wzywać na obowiązkowe ćwiczenia rezerwy między innymi. A niestety, mimo wszystko, mimo że są zwolnione, wojsko ich powołuje, czyli czytaj, yy, Wojskowe Centrum Rekrutacji. Mimo że ktoś jest zwolniony, zgodnie z ustawą o obronie ojczyzny, to W C R ich powołuje. No i postanowiłem to sprawdzić. Yy, dzwoniłem również do W-, do W C R-u, ale o tym zaraz Wam na koniec powiem, ponieważ, yy, zgodnie z ustawą ja też jestem zwolniony z obowiązku służby wojskowej aktualnie, zaraz Wam powiem dlaczego. I bardzo wiele osób jest takich jak ja, że są zwolnieni i nawet o tym nie wiedzą. Bo W C R albo troszkę, że tak powiem, mija się z prawdą, nie chcę mówić, że kłamią, bo, <laughs> bo żyjemy w takim państwie, że to nie wiadomo, czy ktoś jest posłem, czy mu zabrali ten mandat, czy mu nie zabrali. Jedni twierdzą tak, czy był uniewinniony, czy nie był uniewinniony. Dwa razy, wiecie, no burdel jak nie wiem, nie? Dlatego ja też nie chcę jednoznacznie stwierdzać, że ja mam rację i prawnik, z którym rozmawiałem, czy tam radca prawny, z którym wstępnie rozmawiałem na ten temat, też on ma rację, a teraz zaraz się okaże, że wojsko interpretuje to na swój sposób. Aczkolwiek mówię, w mojej, w mojej ocenie, no nie da się tego inaczej z-, zinterpretować, ale mówię, żyjemy w ciekawym państwie, także lecimy. Y, zaraz Wam przeczytam, nie? Te właśnie te dwa artykuły i sami dojdziecie do takiego samego wniosku i niektórzy stwierdzą, dzwonię do W C R-u, za-, zwalniam się z tych ćwiczeń, bo nie mam ochoty dwa tygodnie pajacować i bawić się w Indian i kowbojów, y, z wojskiem, nie? Y, I co jest ciekawego też w tym, a, z tych artykułów wynika, że nie ma świętych krów. Zaraz się dowiecie, że nie ma świętych krów i to, że ktoś był w wojsku i ma przysięgę wojskową, to może być powoła-, powoływany, a ten, kto nie był w wojsku, też może być powoływany. Na takiej samej zasadzie jak ten, co był w wojsku i ma przysięgę. I na takiej samej zasadzie można powołać każdego, który ma kategorię A i spełnia określone warunki.
Także lecimy, lecimy od początku. Przede wszystkim tak, najpierw artykuł trzeci, ponieważ on się odnosi do, później do artykułu piątego. Postaram się to tak zrobić, żeby każdy zrozumiał. Także czytamy. Obowiązkowi obrony ojczyzny podlegają obywatele polscy, zdolni ze względu na wiek i stan zdrowia do wykonywania tego obowiązku. Obywatel polski będący równocześnie obywatelem innego państwa nie podlega obowiązkowi obrony, jeżeli stale zamieszkuje poza granicami Rzeczpospolitej Polskiej. I to jest, to jest też ważne, nie? Także jeżeli jesteście, macie obywatelstwo jeszcze inne, a mieszkacie w Polsce, podlegacie. Jeżeli macie obywatelstwo oprócz polskiego inne jakieś, to musicie mieszkać za granicą, żeby nie podlegać temu obowiązkowi, tak? W ramach obowiązku obrony ojczyzny obywatele polscy są obowiązani do: punkt pierwszy. Pełnienia służby wojskowej z wyłączeniem osób, o których mowa w artykule piątym, ustęp drugi i trzeci. I zaraz to przeczytamy. Są obowiązani jeszcze do czego? Do wykonywania obowiązków wynikających z nadanych przydziałów mobilizacyjnych i pracowniczych przydziałów mobilizacyjnych, pełnienia służby w jednostkach zmilitaryzowanych, wykonywania świadczeń na rzecz obrony na zasadach i w zakresie określonych w ustawie. I teraz najważniejszy dla niektórych artykuł, dzięki któremu wiele osób będzie mogło zadzwonić sobie do W C R u czy tam do wojska i podziękować za współpracę, przynajmniej na jakiś czas, nie? Obowiązkowi pełnienia służby wojskowej w zakresie określonym w niniejszej ustawie podlegają obywatele polscy, począwszy od dnia, w którym kończą osiemnaście lat, do końca roku kalendarzowego, w którym kończą sześćdziesiąt lat życia, a posiadający stopień podoficerski lub oficerski sześćdziesiąt trzy lat życia. Drugi punkt. Obowiązkowi służby wojskowej nie podlegają osoby wymienione w ustępie pierwszym, jeżeli zostały uznane ze względu na stan zdrowia za trwale niezdolne do tej służby. Czyli wiadomo, stan zdrowia zwalnia. Jeżeli macie w wieku osiemnastu dziewiętnastu lat, dostaliście kategorię A, czujecie się, że was stan zdrowia jednak nie, nie jest taki, że powinniście być zwolnieni. Wniosek do W C R u, komisja lekarska, stajecie przed komisją, pokazujecie kwity, że jesteście ślepy i że ręki nie macie, nogi nie macie, mózgu nie macie, albo pół mózgu tylko niektórzy mają, nie? I na przykład i wtedy na tej podstawie W C R, komisja wojskowa może was zwolnić. Ale wiecie, ja wszystko mam. Nawet podobno wszystkie ręce, wszystkie palce, mózg podobno też na swoim miejscu. Dlatego, dlaczego miałbym być zwolniony, nie? Dlatego jedziemy dalej.
Artykuł piąty i to będzie ustęp trzeci. Obowiązkowi służby wojskowej nie podlegają kobiety w ciąży oraz w okresie sześciu miesięcy po porodzie, a także osoby. Jestem osobą? Jestem osobą. Osoby sprawujące opiekę nad dziećmi do lat ośmiu. Koniec, kropka. Mam dzieci do lat ośmiu. Jeszcze raz czytamy, że ze zrozumieniem. Obowiązkowi służby wojskowej nie podlegają kobiety w ciąży. No nie jestem kobietą w ciąży. Oraz w okresie sześciu miesięcy po porodzie. No nie jestem. A także osoby. Jestem osobą? Jestem osobą. Osoby sprawujące opiekę nad dziećmi do lat ośmiu. Koniec, kropka. Czyli jeżeli masz dzieciątko do lat ośmiu, to możesz zadzwonić do W C R u, powiedzieć dziękuję za współpracę. Widzimy się, jak syn, córka skończy osiem lat. I będziemy wtedy dalej współpracować. Albo jeżeli nie masz dziecka, no to to jest dobry, dobra motywacja, nie chcesz iść do wojska, zrób sobie dziecko. Proste, nie? Tak można wpłynąć pozytywnie na demografię naszą, nie? Albo do wojska, albo dziecia-, dzieciaka zrobisz. I w, te, w tej opcji mówię o tych, o tych świętych krowach. Oczywiście pan generał Kukuła mówi, żeby, że diamencików, czyli dwudziestu paru latków nie będziemy powoływać, ale to jest tylko zdanie pana generała. Powołujmy, chyba że masz, zrobiłeś sobie dzieciaka, to wtedy cię nie powołają. A tak wtedy będzie motywacja dla tych dwudziestolatków, nie? Żeby pozytywnie oddziałowa-, oddział-, oddziaływać na naszą demografię. Robić dzieci, to wtedy nie idziesz do wojska. Nie masz dzieciaka, buch do wojska, nie? Mimo że nie byłeś w wojsku, nie masz przysięgi, to to, co jest tutaj napisane, to co, to, co czytam, umożliwia powołanie każdego. Czytamy dalej. Słucha, bo tutaj nie, słuchajcie, tutaj nie ma żadnego yy, obowiązkowi służby wojskowej nie, nie podlegają osoby sprawujące opiekę nad dziećmi do lat ośmiu. Tu nie ma gwiazdek, że musisz być samotnym rodzicem, czy y, że musisz, że, że jeżeli masz żonę albo konkubinę, albo partnerkę, która mogłaby się zająć tym dzieckiem, to to ciebie nie dotyczy. Nie, nie. Tu nie ma takich gwiazdek. Gwiazdki zaczynają się dopiero teraz. Słuchajcie dalej. Punkt drugi. Czyli jeszcze raz sobie czytamy ustęp. Obowiązkowi służby wojskowej nie, nie podlegają osoby sprawujące opiekę nad, to jest drugi punkt, dziećmi od lat ośmiu do osiemnastu. Ale tu z kolei jest już yy, informacja, że jeżeli osoby te wspólnie z nimi yy, zamieszkują i opieki, te, i opieki tej nie można powierzyć innym osobom. Czyli jeżeli jesteś samotnym rodzicem, i masz dziecko od ośmiu do osiemnastu lat, to też jesteś zwolniony. Jeżeli z kolei masz komu powierzyć opiekę nad tym dzieckiem od ośmiu do osiemnastu lat, jeżeli masz komu powierzyć opiekę, czyli tam, nie wiem, zależy jak to interpretować, nie? Matce, babce, żonie, partnerce i tak dalej, no to wtedy cię wezmą. Ale takiego zastrzeżenia nie ma co do punktu pierwszego. Tutaj jest koniec i kropka. Obowiązkowi służby wojskowej nie, po, nie podlegają osoby sprawujące opiekę nad dziećmi do lat ośmiu. Koniec. Możesz żona, mąż, macie dzieci, macie jedno dziecko, sprawujesz opiekę? Ty, ty sprawujesz i żona. Nie zostały ci odebrane prawa rodzicielskie, tak? Czyli sprawujesz. Dopiero zastrzeżenie jest dopiero do, od ośmiu do osiemnastu lat. Zastrzeżenie takie, że jeżeli opieki tej nie można powierzyć innym osobom. To tu jest dopiero zastrzeżenie, nie? Także zgodnie z ustawą, w mojej ocenie, w ocenie niektórych, ja nie, mów, nie chcę mówić wszystkich prawników, bo wiadomo, ze wszystkimi nie rozmawiałem, ale z niek- niektórymi osobami, którzy się znają, no to w mojej ocenie, w ocenie niektórych prawników jest tak, że masz dziecko do lat ośmiu, jesteś zwolniony. Możesz dzwonić do W C R u, dzień dobry, zadzwońcie za dwa lata, bo na przykład dziecko ma sześć, nie? Za dwa lata mogę, mogę się zgłosić, a tak na razie dajcie mi spokój. Albo oczywiście można sobie zrobić dziecko i za dziewięć miesięcy mieć spokój na osiem lat. Takie to, takie mamy tutaj fajnie, fajnie to zostało zrobione. I zaraz Wam e, jeszcze tak, jeszcze tak. E, osoby sprawujące opiekę nad osobami obłożnie chorymi, jeżeli osoby te wspólnie z nimi zamieszkują i opieki tej nie można powierzyć innym osobom. I te, ten właśnie myślnik, ten, te zastrzeżenie jest właśnie między innymi od, dla, do, dla e, osób sprawujących opiekę nad dziećmi od ośmiu do osiemnastu, nad osobie, osobami obłożnie chorymi, osobami, wobec których orzeczono trwałą niezdolność do pracy w gospodarstwie rolnej i tak dalej, i tak dalej. Już te dalsze części może też komuś się przydadzą. Osobami, wobec których orzeczono całkowitą niezdolność do pracy, osobami zaliczonymi do, do znacznego stopnia niepełnosprawności. Jeżeli osoby te wspólnie z nimi zamieszkują, jeden warunek, wspólne zamieszkanie i drugi warunek, że opieki tej nie można powierzyć innym, innej osobie, tak? Ale mówię, najważniejszy tutaj punkt dla wielu osób, które wiem, że jesteście wzywani, bo na przykład masz tam, tak jak ja, trzydzieści parę lat, prawie czterdzieści albo czterdzieści parę lat, masz małe dziecko, no bo no, nie oszukujmy się, no, ludzie, ludzie sobie robią dzieci w wieku tam trzydziestu czterdziestu lat i mają małe dzieci, nie? A tu nagle wojsko cię wzywa. Także do ósmego roku życia podziękować za współpracę.
I yy, co jest ciekawe, nie ma tutaj, że zwolnione, nic, nie ma tutaj nic na ten temat, że zwolnione są osoby, które się uczą albo studiują. Ponieważ nie jest to zasadnicza służba wojskowa, tylko obowiązkowe ćwiczenia żołnierzy rezerwy, krótkotrwałe, na przykład, nie wiem, dwutygodniowe. I można powołać ucznia. To może ja za bardzo, już za daleko wchodzę w, interpre-, w interpretację. No ale w, no, mo-, możemy sobie podywagować, jestem ciekawy, co wy o tym myślicie, nie? Napiszcie w komentarzach. Zgodnie z tym, według mnie, o to akurat prawnika nie pytałem, tylko wam mówię, nie? Że według mnie można po-, powołać osoby uczące się, studiujące na dwa tygodnie szkolenia. Bo tu nie ma nic napisane, że obowiązkowi służby wojskowej nie podlegają osoby uczące się albo studiujące. Tego tutaj nie ma. Czyli skoro tego nie ma, no to można. Mają osiemnaście lat skończone? Masz osiemnaście lat skończone? Masz kategorię A? Do boju, że tak powiem, do boju, znaczy do boju. No mogą cię wezwać i, i nie korzystają z tej opcji. Zwróćcie uwagę, że nie korzystają. Wzywają, że tak powiem ładnie po wojskowemu, starych chuj, nie, nieraz po y, sześćdziesiąt parę lat, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat i na siłę ich chcą gdzieś tam szkolić, pajacować. Osoby, wzywają osoby, które mają te przeszkolenie wojskowe, a zgodnie z ustawą mogą wezwać osoby, które nie mają przeszkolenia i ich przeszkolić przez te dwa tygodnie. No ale po co wzywać diamenciki, jak to ładnie powiedział pan generał Kukuła, skoro można wzywać trzydziesto, czterdziesto, pięćdziesięcio, sześćdziesięciolatków, nie? Bo do sześćdziesięciu, podoficerowie, oficerowie do sześćdziesiątego trzeciego roku życia mogą być wzywani, nie? Ale mówię, fajne, fajna furtka dla tych, którzy nie chcą się bawić w kowbojów i Indian z wojskiem. No to furtka jest taka, że masz dziecko do lat ośmiu i możesz wtedy zrezygnować z takiej współpracy, przynajmniej okresowo, nie? I ja zadzwoniłem do W C R-a, nie? Do W C, do Wojskowego Centrum Rekrutacji, ponieważ jestem w takiej sytuacji, jak już zresztą powiedziałem, że mam dziecko do lat ośmiu. I yy, pani odebrała, no ja chciałem po prostu się zapytać, co W C R o tym myśli, czy W C R oczywiście o tym wie, jak się W C R do, do tego ustosunkowuje. No i tak kulturalna rozmowa, nie? Bo zapytałem, mówię, wie pani co, bo chciałem się jednak zwolnić z odbywania jakiejkolwiek służby ze względu na artykuł piąty ustawy, która mówi, nie wiem, czy pani tam ma przy sobie tą ustawę, pani akurat miała tą ustawę przy sobie, odpaliła sobie gdzieś tam na komputerze. No i kulturalna rozmowa, mówię, że mam dziecko do lat ośmiu. I Yy, <laughs> I co mi ciekawego pa-, pa-, pani powiedziała? Proszę pana, gdyby tak było, to my już w ogóle nie byśmy nie mieli kogo powoływać. <laughs> No ale proszę pani, mówię, ale tak jest. No widzi pani, co tam jest napisane, że do lat ośmiu. Ale nie, proszę pana, bo tutaj y, oczywiście już zaczyna się zmyślanie, no ale to żyjemy w takim państwie, że można sobie zmyślać i nie, nie wiadomo, o co chodzi, nie? Czy ktoś jest posłem, czy nie jest posłem, czy był ułaskawiony, czy nie był ułaskawiony. I jest spór na takim szczeblu, czy ktoś jest posłem. Także spór na szczeblu, czy ktoś ma dziecko i czy powinien iść do wojska, no to też nie, nie powinien być niczym nowym. I oczywiście nie mam pretensji do tej miłej pani, z którą rozmawiałem, ale pani oczywiście powiedziała, że tutaj, tak jak mówię, zaczęła wymyślać, że to chodzi o osoby samotnie wychowujące, co tam jeszcze, no, że to chodzi o osoby samotnie wychowujące, że jak moja żona zostaje z dziećmi, to mnie spokojnie mogą wezwać. Ja mówię, no ale niech mi pani wskaże, gdzie to jest tam napisane, bo jakoś nie doczytałem tego, że jak jestem, że tutaj nie ma żadnych gwiazdek i yy, dodatkowych myślników od, odnośnie tego punktu, że do lat ośmiu jest ewidentnie, wyraźnie napisane, że osoby do lat ośmiu sprawujące opiekę nad dziećmi do lat ośmiu, już gadam bzdury, nie? Osoby sprawujące opiekę nad dziećmi do, do lat ośmiu są zwolnione. Dziękuję, do widzenia. No i czy ja też muszę się zwolnić, czy jak to generalnie wygląda? I yy, poprosiłem panią, no wie pani, no skoro pani tutaj nie wie do końca, ja też nie wiem do końca, mówię, nie będę się spierał, to być może umówimy się na drugą rozmowę, ja jeszcze raz zadzwonię, pani za-, zasięgnie opinii szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji albo radcy prawnego. W wojsku są przecież radcy prawni, pracują prawnicy, można porozmawiać i odpowiedzieć mi na to pytanie, tak? Że albo w lewo, albo w prawo, albo do widzenia, nie? I kiedy mogę jeszcze raz zadzwonić, no to pani stwierdziła, że najlepiej to jakbym napisał jakieś oficjalne pismo do Wojskowego Centrum Rekrutacji. Wtedy Wojskowe Centrum Rekrutacji będzie miało podstawę, żeby się do czegoś odnieść. Do tego właśnie się odnieść, czy jestem zwolniony z tych ćwiczeń wojskowych, czy nie. Bo tak na dobrą sprawę, słuchajcie, z tej ustawy wynika, że Wojskowe Centrum Rekrutacji w ogóle nie powinno wysyłać tych wezwań. Bo, bo to, to, to tak jakby wysłali wezwanie do kogoś, kto ma sześćdziesiąt cztery lata. A zgodnie z, z ustawą podoficer, oficer do sześćdziesiątego trzeciego, a szeregowy do sześćdziesiątego roku życia może ma obowiązek pełnienia służby wojskowej. I teraz słuchajcie, no, wysyłają wezwanie do osoby, która ma sześćdziesiąt cztery lata. To tak samo jakby wysyłają wezwanie do osoby, która opiekuje się dzieckiem do lat ośmiu. Nie mogą. Ustawa im tego zabrania. A, dla, a nie mogą, a to robią.
No o co tutaj chodzi, nie? Także tak, bo robią, bo słuchajcie, bo jeszcze jedno, jedną rzecz trzeba zaznaczyć, że W C R ma bazę danych. Ile masz dzieci, gdzie pracujesz, może nie wszystkich, bo może nie wszystkich jeszcze, ale jeżeli dostałeś na przykład kartę mobilizacyjną, no to pani przeprowadziła rozmowę, gdzie pan pracuje, tak jak ze mną, nie? Wiedzą, gdzie pracuję, wiedzą, gdzie mieszkam, wiedzą, że mam dzieci. Skoro to wiedzą i w wypadku, i w wielu innych wypadkach też to wiedzą, to nie mogą wysyłać wezwań. No wystarczy sprawdzić, aha, pan Powałka Piotr ma dwójkę dzieci, nie, nie, nie tego, nie zostały mu y, zawieszone prawa rodzicielskie, sprawuje opiekę nad tymi dziećmi, razem zamieszkują, nie możemy go wzywać. Po prostu. To nie jest o to, czy, czy ktoś chce, czy nie chce. Przynajmniej ja tak y, to odbieram, nie? No bo to jest równoznaczne, jakby wysłali do gościa, który ma sześćdziesiąt cztery lata i powiedzieli staw się. Bo do gościa, który ma sześćdziesiąt trzy lata, wysłali. Nie? Bo mogą. A jak sześćdziesiąt cztery lata skończy, no to co? To nie mogą wysyłać i nie wysyłają, nie? Także w tym wypadku mam nadzieję, że to jest yy, jasne. I druga sprawa, słuchajcie, teraz taki temat, no bo skoro ja się tym dzieckiem opiekuję, swoim dzieckiem, tak? Czy tam, yy, no niekoniecznie musi być moje, tak? Może być adoptowane oczywiście, ale musi być ten warunek do lat, że dziecko jest do lat ośmiu i macie prawa rodzicielskie w stosunku do tego dziecka. A skoro macie prawa rodzicielskie, to się opiekujecie. To jest logiczne. Ale w naszym państwie wszystko trzeba tłumaczyć, wiadomo, bo to w, w błahych sprawach można różnie interpretu- interpretować. Także yy, moż, możecie pisać odwołania, jeżeli dostaniecie. To jest raz, a macie dziecko do lat, do lat, do lat ośmiu. A dwa, ciekawym faktem by był temat taki, nie? Że dostałem wezwanie na obowiązkowe ćwiczenia rezerwy, biorę młodego pod pachę i maszeruję se do jednostki. I co wy teraz zrobicie? Dzień dobry, melduję się. Proszę, tu jest wezwanie. W C R mi wysłało wezwanie. To jestem ja, a to jest moja mniejsza wersja. Niech się uczy, nie? Czterolatek, czy tam pięciu. I idę z dzieckiem do jednostki. I powiem wam, że ja chyba w tej chwili bym tak zrobił. Jakbym dostał wezwanie, bym wziął młodego pod pachę i poszedł do jednostki. I bym z ciekawości zobaczył, a co zrobicie? Jestem, opiekuję się dzieckiem do lat ośmiu. Nawet nie powinniście mnie wzywać. Ja nawet nie powinienem odwołania pisać, no bo od czego się odwo- odwoływać? Mam pisać odwołanie, że ktoś nie umie czytać ustawy?
Nie no, wyzywaliście, to ja jestem, ale z dzieckiem, bo ja się opiekuję, jestem opiekunem prawnym, ojcem. No ciekawy jestem, co by zrobili. Także yy, oczywiście pismo do W C R u też wyślę. Yy, też wysyłam pismo do W C R u. Jeżeli macie ochotę również wysłać pismo do W C R u, to przeczytam Wam, co ja postanowiłem napisać tutaj do szefa. Sprawdziłem, że w, chyba w każdym Wojskowym Centrum Rekrutacji szefem jest, szefowskie stanowisko to jest stanowisko pod, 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 podpułkownika. Także ja tam sprawdziłem. Szefem jest, w moim W C R-ze jest pan podpułkownik, więc napisałem. Panie pułkowniku, na podstawie artykułu piątego ustęp trzeci ustawy z dnia jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego o obronie ojczyzny zwracam się z wnioskiem o zwolnienie mnie z obowiązku pełnienia służby wojskowej. Informuję, że aktualnie sprawuję opiekę nad dziećmi do lat ośmiu, co zgodnie z wyżej wymienioną ustawą zwalnia mnie z obowiązku służby wojskowej. Dzieci, którymi się opiekuję, to jeden i drugi gagatek. Nadmieniam, że w żadnym stopniu nie zostały mi ograniczone prawa rodzicielskie i posiadam pełne prawo opieki nad dziećmi. Informuję również, że aktualnie mam nadany przydział mobilizacyjny. Proszę o pozytywne rozpatrzenie mojego wniosku. Więc jeżeli macie ochotę zrezygnować ze współpracy z W C R na przynajmniej na jakiś czas, możecie również napisać taki wniosek jak ja. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Na pewno Was poinformuję, jak Wojskowe Centrum Rekrutacji się odniesie do tego wniosku. Być może w ustawie ktoś popełnił babola, ale skoro jakiś polityk to napisał, a cała banda polityków to podpisała z prezydentem na czele, to znaczy, że chyba tak miało być. To niech teraz ponoszą konsekwencje tego, co po- podpisali i co jest w ustawie. Czyli wszyscy, którzy mają, którzy sprawują opiekę nad dziećmi do lat ośmiu, niech opiekują się dziećmi, a nie ganiają po poligonach i się strzelają z łuków i tam nie wiem z czego jeszcze, nie? No, napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na ten temat. I to nie, wiecie, to nie jest to, że, wy, że ktoś się chce wymigać albo coś, że wszystko jest legalne. Mamy takie prawo? Korzystajmy z tego prawa. No chyba że ktoś nie chce skorzystać i mimo, mimo że ma dzieci, to, to chce i jechać sobie na szkolenie wojskowe. Jak najbardziej nie zabraniam, nawet popieram. Jeżeli ktoś chce, jak najbardziej niech idzie do wojska. Jest możliwość.
Dobrowolnie się zgłosić do wojska. Służba zawodowa jest dobrowolna, terytorialna jest dobrowolna, dobrowolna zasadnicza jest dobrowolna z samej nazwy, yy, obowiązkowa zasadnicza jest zawieszona, ale i również jest w ustawie obowiązkowa, jest mowa o obowiązkowej, tylko że jest, że tak powiem, nierealizowana. Niestety są realizowane obowiązkowe ćwiczenia żołnierzy rezerwy i tu już nie ma do, dobrowolności, nie? To po prostu dostaj, dostajesz wezwanie, dostajesz kwit, możesz się odwołać, możesz napisać, dlaczego nie możesz, bo ci nie pasuje, albo spróbować przełożyć, załóżmy, na inny termin, albo tak jak mówię, napisać sobie, że zgodnie z ustawą jesteście zwolnieni i podziękować za współpracę. No zobaczymy, zobaczymy jak tutaj yy, Wojskowe Centrum Rekrutacji podejdzie i na pewno Was poinformuję. No, <laughs> tak śmiesznie to pani powiedziała, jak, ja, jak zadzwoniłem. No jakby, jakbyśmy nie mieli powoływać tych, co mają dzieci do lat ośmiu, to, to już nikogo byśmy nie mieli kogo powoływać. W ogóle by nie było kogo powoływać. No ale ja mówię, że jest kogo powoływać. Diamenciki są. Są diamenciki, dwudziestoparolatkowie. Można? Można. Kategoria A jest? Jest. Ustawa zwalnia u-, u-, uczniów? Nie, nie zwalnia. No to do boju. No to, to powołujcie diamencików, a osoby, które mają dzieci małe, niech się opiekują. Słuchajcie, na koniec łapa w górę, komentarz taktyczny, kropka taktyczna. Udostępnijcie, niech się wieść niesie, jak można się zwolnić yy, z obowiązkowych ćwiczeń wojskowych. Być może komuś się przyda, być może niektórzy rzeczywiście uznają, że po cholerę tam się będę pchał do tego wojska. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to na koniec zapraszam, zachęcam, kto ma ochotę, koszulki z motywem wojskowym, z motywem patriotycznym, albo ewentualnie szkolenia online'owe, szkolenia praktyczne, inne opcje wsparcia kanału. Wszystko macie na dole, pod filmem, w opisie. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.